Tym razem mamy tutaj ciekawy egzemplarz Mitsubishi trzy tysiące G T. Pomodzona fajnie, w bardzo ładnym stanie. E, klient przywiózł inne felgi, ale głównie będziemy tu montować zawieszenie K W V trzy i przy okazji, e, wahacze, e, również dostarczone przez klienta. Także ma być fajniej, ciekawiej, niżej. Mamy już skończone Mitsubishi trzy tysiące G T, wersja V R cztery, e, czyli dosyć mocna wersja auta, plus dodatkowo jeszcze podłubana na, e, około sześćset koni, także może na nasze standardy jest troszeczkę za wysoko, ale w tym aucie nie chodzi o to, żeby było jak najniżej, tylko to jest auto do zapierdzielania, tak? Także jak widać, nowe koła, opony i gwint K W. Są tam jeszcze nowe zregenerowane wahacze z przodu, z tyłu i tak wygląda po, e, obniżeniu gwint K W V trzy, czyli z regulacją o-, odbicia i dobicia. No i oczywiście się jeszcze troszeczkę ułoży, bo my żeśmy tu tylko autem po placu troszkę, e, paręset metrów zrobili, żeby z grubsza zobaczyć, czy jest równo, i, e, reszta no już, e, w rękach klienta. Także Mitsubishi trzy tysiące G T gotowe.